Program dofinansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2007-2013 powstał we współpracy z Regionalnym Biurem Województwa Łódzkiego w Brukseli. Regionalne Biuro Województwa Łódzkiego w Brukseli w ramach projektu Łódzkie Nabiera Prędkości zorganizowało wizytę studyjną dla pracowników pedagogicznych szkół i placówek oświatowych z terenu województwa łódzkiego. W wizycie wzięło udział 25 nauczycieli szkół i placówek oświatowych samorządu województwa łódzkiego, pracownicy Regionalnego Biura Województwa Łódzkiego w Brukseli, a także Departamentu Kultury i Edukacji oraz Departamentu Promocji i Współpracy Zagranicznej. Głównym elementem wizyty było seminarium skupiające się nad edukacyjnym wymiarem zrównoważonego rozwoju.
Sądzę, że było to bardzo ciekawe doświadczenie dla wszystkich uczestników, ponieważ reprezentujemy jednostki edukacyjne. Padło tam takie w materiałach przygotowanych przez Komisję Europejską stwierdzenie, że to my powinniśmy zająć się tym obszarem.
Jednym z najważniejszych tematów omawianych na seminarium były wyzwania, jakie stoją przed regionalną polityką edukacyjną w najbliższych latach.
Na pewno w pierwszej kolejności jest to szkolnictwo zawodowe, czyli modernizacja systemów nauczania, współpraca pomiędzy szkołami i firmami i to znajdzie odbicie również w regionalnych programach operacyjnych. Będzie możliwość składania wniosków na wsparcie tej współpracy, na modernizację szkolnictwa zawodowego, czyli jakby tutaj szkolnictwo zawodowe w następnej perspektywie będzie bardzo ważnym obszarem.
Kolejnym ważnym obszarem będzie też szkolnictwo wyższe, poprawa jakości nauczania w zakresie szkolnictwa podstawowego i szkół średnich, ale planowane jest również wsparcie nauczania przedszkolnego. Szczególny nacisk zostanie położony na kształtowanie kreatywności, innowacyjności, przedsiębiorczości oraz tych wszystkich umiejętności, które będą potrzebne na rynku pracy. W programach operacyjnych znajdzie się również wiele możliwości dla projektów, dzięki którym będzie można kształtować umiejętności zarówno osób młodych, jak i starszych. Wystąpienia panelistów spotkały się z dużym zainteresowaniem uczestników seminarium. Zaproszeni goście mogli zdobyć wiedzę, jak pozyskiwać partnerów i nawiązywać współpracę celem aplikowania o środki, m.in. w programie Erasmus+.
The current atmosphere of crisis in Europe and problems of unemployment and of growth, the new Erasmus Plus program from the European Commission offers a 40% increase in budget and lots of opportunities for education providers, universities and VET providers, vocational education providers, to get involved And to carry out projects as well. So I urge you please to contact the Polish National Agency and to launch proposals for projects.
Podsumowaniem seminarium była debata, podczas której uczestnicy mieli okazję do wymiany poglądów. Zaproszeni goście otrzymali stosowne certyfikaty, a wizytę zwieńczył wernisaż wystawy prezentującej szkoły i placówki oświatowe Samorządu Województwa Łódzkiego, połączony z prezentacją muzyczną zaproszonego studenta Królewskiej Akademii Muzycznej w Brukseli. Wizyta studyjna zorganizowana przez Regionalne Biuro Województwa Łódzkiego w Brukseli to jedna z wielu inicjatyw tej jednostki, która za cel postawiła sobie przybliżanie unijnych instytucji wszystkim grupom społecznym z regionu łódzkiego. Owoców tej działalności możemy spodziewać się już wkrótce, gdyż nawiązywanie kontaktów z partnerami z zagranicy sprzyja opracowaniu wspólnych projektów partnerskich w ramach programów Unii Europejskiej.
Istotnym problemem jest bezrobocie wśród młodych ludzi. Szukamy rozwiązania tego problemu w gronie samorządowców, przedsiębiorców, szkół zawodowych, organizacji pozarządowych. Jednym ze sposobów na rozwiązanie jest korzystanie z doświadczeń innych. Stąd pomysł na wizytę studyjną zorganizowaną przez nasze brukselskie biuro, wizytę zainteresowanych, tak aby wymienić się doświadczeniami, szukać recepty i przenosić doświadczenie Europy Zachodniej tutaj do nas. Myślę, że udaje nam się to robić. Dziś bezrobocie wśród młodych ludzi w Polsce to kilkanaście procent i myślę, że szkolnictwo zawodowe, współpraca z firmami, dualne kształcenie to pomysł na szybkie rozwiązywanie tego problemu.
Program dofinansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2007-2013 powstał we współpracy z Regionalnym Biurem Województwa Łódzkiego w Brukseli.